Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj trochę nietypowy odcinek, ponieważ zagramy sobie w grę Marvel Spider-Man dwa. E, generalnie ostatnio nagrywałem podobny odcinek, tylko że z innej gry był to, w sensie jakby odcinek z moimi osiągnięciami, z trofeami, z platynowym trofeem w grze Spider-Man Miles Morales. A dzisiaj zapraszam bardzo serdecznie na oglądanie mojego odcinka z gry Marvel Spider-Man dwa. Ja sobie troszeczkę pograłem. E, O, jak widzicie, mam czternaście procent ukończenia głównej fabuły, ale słuchajcie, zrobimy sobie nową grę, tak na spokojnie, bo jak widzicie, jest dużo zapisów. Grałem we wszystkie części Spidermana, w dwóch mam platynę, w jednej jeszcze, właśnie w tej jeszcze nie, ponieważ dzisiaj rano zakupiłem tą grę za trzysta czterdzieści złotych. Więc co, mam nadzieję, że wam się spodoba. Yy, Zaczynamy. Yy, Musimy wybrać poziom trudności gry, myślę, że weźmy miło może. Nowa gra. Zaczynamy. Zapraszam. Dwa lata temu. Znaczy, to jest kontynuacja tamtej części gry.
Gotowe. Wszystko gra?
Obiecaj mi coś.
Co zechcesz?
Jeśli się nie uda, zabij mnie.
Uda się.
Nie zostało mi wiele czasu. Chciałbym się chociaż pożegnać.
Nie zamierzam cię stracić. Nie pozwolę ci odejść.
No jesteśmy chyba w jakiejś szkole. Teraźniejszość.
Od czegoś mamy dzwonek. Siadamy.
Jestem!
Dzień dobry, uczniowie. Jest dziś z nami nowy nauczyciel.
Cześć. Jestem Pete... E, pan, pan? E, pan Parker. E, I mamy dziś ogromne szczęście, bo jesteśmy na fizyce, a fizyka jest świetna. <clears throat> Zastanawialiście się, jak insekty i em, ptaki, gady biegają po wodzie? Dwa słowa. Napięcie powierzchniowe. Łazienka? E, dobrze? E, w tym napięciu chodzi o kohezę.
Hmm?
E, współczynnik napięcia powierzchniowego, gamma, to stosunek siły działającej stycznie do powierzchni cieczy F do wartości L, czyli długości brzegu tej powierzchni. Czy ktoś... E,
E, ja... E, potrzebuję pomocy.
e, pan Morales, tak? E, na pewno nie poradzi pan sobie z tym sam?
Otóż nie.
Dobrze, więc, klaso, em, rozdział czwarty lub piąty. E, czytajcie. Miles potrzebuje tej pracy. Jak wróci dyrektor i mnie nie będzie, wylecę.
No wiem, ale musisz to zobaczyć.
Marko, dlaczego dziś? Na bank mnie wyleją.
No dobra, pięknie, więc słuchajcie, zaczynamy grę. Generalnie musimy się udać w to miejsce zaznaczone na mapie.
Dyrektor Evans już jest wściekła za to spóźnienie z rana.
Patrzcie, jak widzicie, możemy się bujać na sieci, to jest też fajne, ponieważ jesteśmy w końcu Spider-Manem.
Dobra tam, zaraz będziemy z powrotem.
To świetnie, bo mam spotkanie w sprawie podania o przyjęcie do koledżu.
W Marvel Spider-Man jeden grałem, mam tam platynowe trofeum.
Skończyłeś esej?
W Marvel Miles Morales grałem, e, tylko właśnie w, w tym Marvel Spider-Man dwa nie grałem, dlatego chciałbym troszeczkę właśnie tutaj pograć, nie?
O! To lećmy do miasta i jak najszybciej zajmijmy się Marką.
Ta gra wyszła dosyć w tamtym roku, w październiku chyba.
Hej, M J!
Cześć. Lepiej zjawcie się.
E, to było siedem miesięcy temu, kiedy ta gra wyszła.
Jesteśmy w Brooklynie.
Ale ten czas fajnie
Jameson wysłał cię sterem dla piłki.
Nadal nie wierzę, że J J J jest twoim szefem.
zleciał.
Podoba mi się nowy.
X D, dobra. Generalnie ta pierwsza misja w tej grze, która tutaj jest teraz, to jest mega długa, tylko gdzie ja utknąłem.
Niedługo zrobisz z nim porządek. To co robimy z Marko? Od ostatniego starcia minęły wieki.
Według świadków biegł przez drogę i wykrzykiwał.
Ale ta gra jest mega rozbudowana, słuchajcie, ona, wiecie ile się czasu ściągała? Ona się ściąga jedenaście godzin.
Potem stawał się wściekły, szalony.
Um, ja naprawdę bardzo ją chciałem przez pięć miesięcy, ale w końcu się udało, w końcu mogłem się tego do-, doczekać.
Ludzie do niego mówili, ale nie chciał
Gra się ściąga jedenaście godzin.
Zdołali go uspokoić.
Grałem w wersję próbną na, też na PlayStation Plus Premium, ale postanowiłem, że kupię sobie pełną
Widziałam już takich wulkańców.
Dobrze, że teraz jest nas dwóch.
wersję, bo chyba Spider-Man to jedna z moich najlepszych
Powodzenia.
Dzięki, M J.
gier na PlayStation, powiem wam szczerze.
W sumie przydałby się nasz nowy wynalazek.
Nie ma mowy. Nie testowaliśmy go.
Naprawdę.
To prototyp.
Masz go, prawda?
Bez komentarza.
Okej, dobra. Tak więc lecimy właśnie, słuchajcie, po tego Sandmana. W ogóle wcześniej mi się, wcześniej mi się kontroler rozładował przed chwilą. Lol. To było śmieszne, że mi się teraz kontroler rozładował, ale mam na szczęście
Jesteś cały?
Tak, ale chyba go znaleźliśmy.
drugi. E, Sandman.
Marko!
Boom. Tak. No jestem Spider-Manem.
Co to? To jest Sandman?
M J nie żartowała. Musimy mu pomóc, zanim zrobi komuś krzywdę albo sobie.
Kurczę, dobra. Boom. Ale go walnąłem. Super.
Może jest głodny. Lepiej rzućmy mu coś na ząb.
Dobra, no tak. Świetny pomysł. Ja jestem Peterem Parkerem jak Spider-Man.
Poślijmy mu te szczotki z powrotem.
Boom.
Jaki jest plan?
Zajmij go! Mam pomysł!
Boom. Dobra.
O kurde. Po tylu latach wciąż masz żal, Marko? Może spróbuj jogi?
Świat mnie wywrócił, dobra. Przez szybę aż wylądowałem.
Widocznie bardziej lubię pilates.
No dobra. O, przez palce jego.
Taki miałeś pomysł?
Nie mówiłem, że będzie dobry!
Okej, teraz uciekamy przed niektórymi, słuchajcie, dobra.
To miał całkiem normalny dzień.
To będzie mega śmieszne. Tylko tak uciekam.
Nauka fizyki, niezręczne rozmowy w pokoju nauczycielskim.
Boom.
Wszystko będzie dobrze!
Jak śmiesznie przeleciałem. Trójkąt, aby uratować tego gościa.
Spidermanie!
Okej.
Dasz radę przejąć tę przesyłkę?
Jesteśmy w jakimś biurze właśnie, w jakimś budynku śmiesznym.
Jest dość silna!
No ta gra jest mega fajna, nie? Szkoda, że ona kiedyś się musi skończyć.
Mini Marko? Też bym tak chciał.
O, mini Sandmany. Dobra, walczymy z nimi, słuchajcie. Tym razem.
Odstawiłem pana hafciarza, a w nagrodę upaproni kombinezon.
Walczymy z tymi Sandmanami, uwaga.
Przyzwyczajaj się! Sandman właśnie wyżygał nowych kumpli!
Wow.
Szybko! On tak może?
Najwyraźniej! Potrzebuję cię tu!
Panie Parker?
Przepraszam, kto mówi?
Dyrektor Evans.
No jasne! Dyrektor
Wszyscy studenci opuścili już salę. Gdzie pan jest?
Eee.
Tymczasem on, jego, on odpowiada, że walczył z jakimiś gościami.
Zabrać coś z auta!
Co to było?
Nic, nic! Ja tylko...
O, odblokowałem nowy gadżet. Tego nie było we wcześniejszych Spider-Manach, więc spoko. L jeden plus kwadrat. Wow, daje nam taki pajęczy gadżet. Wy, wykonuj ataki i broń się, aby naładować zdolności takie jak pajęczy grad. Czyli to jest, to się nazywa pajęczy grad tak naprawdę.
Załóż To znaczy, tego właśnie zabiegnę!
Um. Um.
Proszę wrócić i nadzorować.
Pięknie.
Albo...
To nie brzmi za dobrze.
On w ogóle robi ten gość. Śmieszne. Um.
Zaraz będę! Jak się trzymasz?
E, Miles, dzwoniła dyrektor Evans.
O nie! Wywalą mnie ze szkoły?
Hej, ty tylko wagarujesz! Ja porzuciłem uczniów w trakcie ogólnomiejskiego kryzysu.
No, masz przechlapane.
Okej. W sumie spoko gierka, ale on jest cały. Nie chcemy udusić chyba. Gość.
Sandman!
Nie cierpię tego imienia.
Wiem, że jesteś na mnie zły!
Ciebie to nie dotyczy. Daj mi spokój!
Chcę ci pomóc! Ale najpierw zaboli.
O, L jeden plus R jeden. Wow, gorącą wodę chyba na niego wylałem. Nie dość, że go boli, to jeszcze się rozpuścił, nie? Ale jeszcze, jeszcze większy Sandman. Kolejni przeciwnicy ściągają mnie do piachu.
Nie cieszył się z odnowienia kontaktu?
Ta, nie nazwałbym go nostalgicznym.
Daj mi spokój.
To jest chyba moja ulubiona gra na PlayStation, dosłownie.
Nie słucha nas! Musimy uderzyć mocniej!
Jak?
On nie cierpi wody!
O, witam.
Ramię już ma mokre!
Oj.
Założę się, że nie przepada za elektrycznością.
Już mnie na budynek wepchnął jak.
Ty tak nie pyta!
Wow. Dobra.
Pięknie. Dziękujemy, pięknie. Nice, dobra.
Uuu, ale oberwał! Więcej wody!
Trafię go siecią, jak się naelektryzuje!
Lepiej zajmę się napływem wody.
Bum. O, o, sieci. O kurde, jak mnie wepchnął na pół miasta. W ogóle to jest śmieszne, ponieważ zobacz, mogę uruchomić mapę, nie? I tutaj odblokowała nam się dwie części Nowego Jorku, ponieważ wcześniej mieliśmy tylko tą część w innych Spider-Manach. No tą całą do końca, a jeszcze mapa jest dwukrotnie większa niż w tamtych częściach. Więc to też mega spoko.
Sieci na pewno go zajmą.
Jest ogłuszony! Strzelaj!
Boom, atakujemy Sandmana. Jest chyba większy niż Hulk. No dobra.
Ktoś tu zamawiał wodę?
Pięknie.
Spider-Man, uważaj!
W ogóle teraz jesteśmy tym drugim Spider-Manem. To jest... Wcześniej byliśmy Peterem Parkerem, a teraz to jest Miles Morales. Chodźcie, na całe miasto mnie wypchnął gość.
Żyjesz?
Pracuję nad tym!
Wow. Mega dobrze.
Myślałem, że po tobie!
Nie pozbędziesz się mnie tak łatwo! Chyba pora na magię Gankiego. Ganki, jesteś tam?
Dobra.
Stary, ale jazda!
No wiem, ale posłuchaj! Potrzebujemy źródła wody przy Wall Street!
Sprawdzę sieć wodociągów. Uważaj na siebie. Pan też, panie Parker.
Dobra, jeszcze wystrzał sieci.
Ciebie.
Pięknie.
Zaraz, co? Wie?
Ganki wszystko wie, a poza tym strasznie dziwnie się zachowywaliśmy.
Połączymy, on się naelektryzuje i bijemy go tymi skałami. Dobra, on dosłownie ma jeszcze mało życia, ten Sandman.
Nie trzeba się było pchać do szkoły za prymusem.
Mega mało.
A masz! Teraz mogę podejść blisko.
Pięknie. Epicka ta gra, nie? Gra fajna.
Pożyczę trochę piachu!
Dobra, ostatnie życie ma.
Podaj mu dzisiejszą prognozę pogody!
Obawiam się, że będzie padać!
O, daj spoko.
Jesteśmy na dobrej drodze!
Słuchajcie, zbiornik z wodą na Madison Building powinien się nadać. Mówimy tu o tysiącach litrów wody. Dobra, dzięki Ganki.
Aha, dobra.
Było się nie wtrącać, pająk.
Wow, teraz uciekamy przed nim, dosłownie.
To niby jest ta dobra droga?
Chodźcie, uciekamy przed jego rękami.
Może i trochę się z tym pośpieszyłem.
W dodatku staje się coraz większy!
Jesteśmy blisko, nie zatrzymuj się!
Ja myślałem, że mnie zgniecie. Dobra, jesteśmy na dachu budynku. Okej.
Spidermanie?
Chciałem tylko żyć normalnie. Jak inni ludzie.
Nie tędy droga, Marko.
Dla takiego jak ja. Nie ma innej drogi.
No znowu się. I teraz mamy gadżet jako Miles. Możemy L jeden plus kwadrat zadać, zadać jako taki cios. Dobra, oni się zamrozili, słuchajcie. I te posągi można sobie zniszczyć, jak widzicie. O.
Jestem na zewnątrz!
Zobaczcie.
Po prostu idź dalej! Spotkamy się na dachu! Ten zbiornik to nasza jedyna szansa! Yeah!
O kurczę, jak mnie potraktował go. Dobra. Bum.
Gdzie jesteś, Pete?
Zostań w środku!
A, tam jest Peter.
Chyba jest zajęty.
A, teraz jest, dobra.
Tego zbiornika z wodą to będzie długi dzień.
Otrzymaj przedmiotu. Pasek koncentracji, dobra.
Ruszaj się, Miles.
Możemy się uleczyć.
Chciałem wieść normalne życie.
Jeszcze nie wszystko stracone!
Teraz już za późno.
O, sześć!
O! Wiemy przez jego palec, albo nie, okej. Ło, kolejne małe sandmany. Dobra. Wow. Nieźle.
Eee, dlaczego Marko nie może budować zamków z piasku?
Bum. On faktycznie mógłby budować zamki z piasku. Ten gość.
Mamo, wszystko w porządku? Jestem Speedem!
Wiem! Jesteś na każdym kanale. Jadę do centrum pomóc z zapleczem i zapasami. Ganki zastępuje cię w szkole?
Tak, ale później mam to spotkanie w szkole, a dyrektor myśli, że...
Słuchaj, ja z nią porozmawiam. Nowy Jork cię teraz potrzebuje.
Ale mam fajną mamę!
Proszę, bądź ostrożny. Te quiero, mijo.
Poproszę darmową kąpiel.
Mama ma rację, nie możemy zawieść miasta!
A sam, sam zmokłem normalnie, kamerę miałem taką zamawianą dziwną. Pięknie. No super. Gość tutaj we mnie rzuca w ogóle kulami zamiast ze śniegu, to z piasku. Okej. Okay.
Wow.
Tylko pogarszasz swoją sytuację, Marko!
Dobra, tam jest Peter.
Mam to gdzieś.
Chciałbym móc o tym napisać piosenkę.
O, kolejni przeciwnicy. No ile tu jest na tej misji tych przeciwników?
Przyjęliby mnie wszędzie! A raczej Spidermana.
W ogóle ile czasu misja ta trwa?
Dobra, później pogłówkujesz, Miles.
Nie?
Skup się.
No. Tak, mi tam spadł na dół.
Jak tam, Spidermanie?
Już prawie jest!
Ten zbiornik jest nasz!
Właściwie to jego!
Okej.
Hej, sorry! Co przegapiłem?
Próbuję mnie zeżreć!
Najpierw niech się lepiej napije! Nie.
Udało się?
Nie.
Pete! Użyj nowych zabawek!
Ostatnia aktualizacja kostiumu nie była stabilna, ale...
On się kostium rozdarł od tej walki. O, teraz jestem Peterem, zobaczcie i teraz...
No to jazda!
Dostałem nowy gadżet do Petera, czyli siecioskrzydła, mogę nimi latać.
Siecioskrzydła! One pozwalają latać!
O, no tak.
No ale to jeszcze nie koniec! Marko jest na plaży!
Co będzie, jeśli dorwie się do tego piasku?
A, ja go rozpuściłem, a on się odrodził.
Chyba właśnie to zrobi!
Co za burza piaskowa.
Potrzebuję cię i to już!
Tak!
Dobra.
Widzę go! Tuż za tobą, Spider...
Ja jestem w tej burzy piaskowej teraz.
Miles! No i w co ja się znowu wpakowałem? Musisz się uspokoić, Marko! Krzywdzisz niewinnych ludzi!
Nimi się przejmujesz, ale mną nie.
O, tornado, burza piaskowa.
Nie chcieli słuchać Marko, ale Sandmana nie zignorują.
U. Bum. Pięknie.
Miles?
Twój ulubiony. Jakieś pomysły?
I kolejni przeciwnicy.
Ta. Czas na dalszy ciąg lekcji.
Okej, jestem Peterem znowu.
Burza Marko generuje sporo elektryczności!
O. Okej, okay, wywróciliśmy gościa.
Co się stanie z napięciem powierzchniowym piasku, jeśli zwiększymy napięcie?
Fulguryt! Jak w przerażeniu słowotu!
O.
Pięć z plusem! Płoń dość dużo energii, a ja w niego strzelę!
Chcesz, żeby walnął we mnie piorun?
Dasz sobie radę?
Będę musiał sprawdzić!
Pięknie. Pobijemy tego gościa. Kalendarzy. Jeszcze tego.
Stary, jak właściwie zamierzasz przekierować błyskawicę?
Jak mówiłeś, czas skorzystać z zabawy!
Jestem...
Dobra, dobrze, Miles. Dobrze. A, coś wywaliłem przez przypadek.
Teraz albo nigdy! Do roboty!
Okej. Lecimy po tego Sandmana.
Się nie poddacie.
O, przez tunel.
Przysięgliśmy chronić miasto!
Pięknie.
Damy radę! Damy radę!
Okej. Okay. Jeden plus dobra. Dobra, więc chyba pokonaliśmy. Pokonaliśmy słuchajcie um, tego Sandmana. Patrzcie, ile w ogóle piasku. Cały Nowy Jork jest zasypiany piaskiem.
Mam piasek? Wszędzie.
Dobra. To jest Sandman, tylko że w prawdziwej postaci, jako Marko.
Marko, będzie dobrze.
Nic nie jest dobrze. I to od dawna.
Jeśli potrzebujesz pomocy, to nam powiedz.
To wy będziecie potrzebować pomocy, kiedy po was przyjdą.
Przyjdą po nas?
Okej, czyli mamy sześć miesięcy temu.
Na starość zrobiłeś się powolny, Siergieju.
No, a ty nie doczekasz starości. Szedłem twoim śladem wiele godzin, ale nie wyciąłeś nic! Żałosne. Chciałem silnej zwierzyny, a wy dajecie mi to.
Szefie, a może zmiana terytorium?
Rozpalić ognie. Czas na wielkie łowy.
Okej, czyli to był dopiero teraz wstęp i dopiero teraz, słuchajcie, zaczynamy gierkę Marvel Spider-Man dwa. Okej.
Apka nie działa. Pete, widziałeś?
Poczekaj chwilę, Miles. Spokojnie, będzie dobrze. Ta, masz rację. Hej, Ganki!
Wiem, wiem. Sieć padła w całym mieście.
Co się dzieje z przychodzącymi zgłoszeniami?
Trafiają do kolejki, ale... Chwila. E, spróbuję coś z tym zrobić.
Sprężaj się!
Zanim apka padła, widziałem prośbę o pomoc od kogoś na rogu Liberty i Broadway.
Okej.
Jestem w drodze.
Dobra, co prawda mamy nową misję wszystko po kolei, czyli pom- pomóż mieszkańcom, ale myślę, że to, słuchajcie, zrobimy już w następnym odcinku na moim kanale.
Ale bajzel!
Jeśli wam się oczywiście spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, a ja chyba właśnie teraz się z wami żegnam.
Marko, co w ciebie wstąpiło?
Do zobaczenia w następnych odcinkach z tej serii, no bo na pewno jeszcze wkrótce nagram odcinki, więcej odcinków z Marvel Spider-Man dwa. No i co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Pa, pa!